To byli złoci medaliści, a teraz medal platynowy. Platynowy medal imienia Jana Kilińskiego. Pan Zbigniew Cholewka. Pan Paweł Kadłubek, podstarszy cechu. Pan Andrzej Sewerzyński. Pan Marian Szczygieł.
Wielkie brawa! Oto prawie wszyscy nagrodzeni dziś i uhonorowani. A teraz bardzo proszę pana profesora Jana Klinka o wygłoszenie laudacji na temat szabli.
Panie prezesie, dostojny księże profesorze, panie prezydencie, szanowni zaproszeni goście, koleżanki i koledzy rzemieślnicy. To wielka chwila, kiedy możemy uczestniczyć tu dzisiaj z wami, świętując stulecie cechu zawierciańskiego. Jakże to piękna chwila, że wpisujecie się w stulecie Katowickiej Izby Rzemieślniczej. To piękna chwila, kiedy wpisujecie się w rok rzemiosła województwa śląskiego, który został nazwany rokiem 22 właśnie na cześć tego, że obchodzimy stulecie, ale że rzemiosło na Śląsku było, jest i mamy nadzieję, że będzie. Po raz pierwszy w historii Polski zdarzyło się, że Sejmik Województwa Śląskiego nazwał rok 2022 rokiem rzemiosła śląskiego. To wielka chwila, że dzisiaj dla mnie jako prezesa Katowickiej Izby Rzemieślniczej i wiceprezesa Związku Rzemiosła Polskiego mogę być z wami, odznaczać was tymi zaszczytnymi wyróżnieniami, ale cieszę się również, że jest mi dane dzisiaj wręczyć najwyższe wyróżnienie, jakim jest szabla imienia Jana Kilińskiego za szczególne zasługi dla osoby, którą za chwilę uhonorujemy. Szabla imienia Jana Kilińskiego, najwyższe wyróżnienie.
Te wyróżnienie otrzymywali prezydenci. Pierwszą szablę imienia Jana Kilińskiego otrzymał Ojciec Święty Jan Paweł II, wtedy kiedy był papieżem. Przyjął ją w Watykanie, na placu Świętego Piotra, z rąk rzemieślników. To była pierwsza dedykowana szabla Ojcu Świętemu. Powiedziałem to kiedyś w Nosprze, kiedy wręczaliśmy szablę rzemieślnikom, że Ojciec Święty ze wzruszeniem wtedy powiedział, że przyjmuje to wysokie wyróżnienie z rąk rzemieślników, dziękując im za ciężką pracę, za trud, jaki wkładają w wychowanie młodego rzemieślniczego pokolenia. I potem spojrzał na szable, na rzemieślników w togach i w insygniach i powiedział nam: błogosławię wszystkim tym, którzy będą kiedykolwiek otrzymywali tak wysokie wyróżnienie. Ja będę o nich pamiętał, niech oni zawsze pamiętają o mnie i o ciężkiej pracy rzemieślniczej. I powiedział: serca błogosławię wszystkim tym, którzy będą otrzymywali to wyróżnienie. Pozwoliłem sobie to powiedzieć, dlatego że jest to tak wysokie wyróżnienie, że my, rzemieślnicy, cenimy sobie bardzo to najwyższe wyróżnienie. Chcę powiedzieć, że takim wyróżnieniem został uhonorowany również pan prezes Jan Witkowski. Jest to drugie, najwyższe wyróżnienie dla cechu zawierciańskiego, ale myślę, że nie ostatnie. Szanowni Państwo, w tym roku jubileuszowym szablę imienia Jana Kilińskiego za szczególne zasługi dla rzemiosła polskiego otrzymuje pan Jerzy Rachtan. Szanowni Państwo, zanim pan Jerzy się do nas zjawi, dobrze, że Państwo stoicie, ponieważ jest to najwyższe wyróżnienie i dlatego bardzo proszę, żebyście Państwo wszyscy powstali wtedy, kiedy będziemy wspólnie uhonorowali pana Jerzego Rachtana tym najwyższym wyróżnieniem. Chcę powiedzieć, że szabla imienia Jana Kilińskiego to wyraz szacunku dla pracy pana prezesa, to wyraz szacunku dla całego waszego zawierciańskiego cechu, to wyraz szacunku dla wszystkich rzemieślników, którzy ciężką pracą Przez prawie 100 lat udowadniali, że warto być rzemieślnikiem. Honoruję najwyższym wyróżnieniem rzemieślniczym, jakim jest szabla imienia Jana Kilińskiego za szczególne zasługi dla rzemiosła polskiego. Cześć rzemiosłu!
Ku chwale ojczyzny.
Ja pozwolisz, że przypnę Ci miniaturkę i wręczę Ci słowa o wszelkich wydarzeniach, wszelkich pięknych projektach, które realizujesz, i życzę Ci przede wszystkim dużo, dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo.
To stanowi
Teraz chwila dla fotoreporterów. Na scenie znajdują się wszyscy dziś nagrodzeni. Państwo możecie już teraz swobodnie usiąść. Dziękujemy serdecznie.